Zaczynamy od podróży marszałka. O 7 rano był już w Nowych Mardzach, potem Grudziądz i zakupy na miejscowym targowisku, Brodnica, Działdowo, Ciechanów, Inowrocław, Łowicz to kolejne etapy podróży Komorowskiego. Wreszcie Ostrowiec Świętokrzyski.
Tam ostatnie przemówienie do wyborców wygłoszone dosłownie przed chwilą, dlatego pokażemy je Państwu w całości. No to chwileczkę poczekamy,
Jakieś problemy techniczne?
ale może zaraz się uda.
Pewnie się uda.
Już bardzo zmęczonego serca.
Ma 36 lat i mieszka w Toronto. W wieku kilkunastu lat stracił oko w wypadku. Teraz reżyser Rob Spence postanowił zastąpić swoje szklane oko kamerą. Implant filmowca składa się z bezprzewodowej kamery. Jest ona zasilana małą 3-woltową baterią. Sztuczne oko nagrywa wszystko i od razu przesyła dane do komputera.
Inside for the components.
Obraz jest w niskiej rozdzielczości, kiepsko jest też z transmisją. Spence musi nosić ze sobą antenę, by przesył danych był możliwy. To go jednak nie zraża. Obecnie pracuje nad nowym modelem i twierdzi, że w przeciwieństwie do ludzi on może się ciągle modernizować. To także pomysł na usprawnienie pracy. Spence zawsze narzekał, że jego rozmówcy byli nienaturalni przed kamerą. Teraz zamierza ich nagrywać, siedząc z nimi twarzą w twarz. Czerwoną lampkę można wyłączyć.
Cztery odpowiedzi. Coś sportowo nam tutaj. O.
Coś sportowo.
No dobrze, dawaj, no, może trafisz. Ja jeszcze nie zacząłem czytać w ogóle, tylko tak chciałem zapowiedzieć, o czym będzie. No ale może trafisz, bo coś sportowo będzie.
Piłkarstwo.
Piłkarstwo, no dobrze. No niestety, troszkę się pośpieszyłeś, to nie o to chodzi. Co jest potrzebne do gry w golfa?
Kij.
Kij. Sorry.
Nie cierpię, kiedy przerywają meczem koncert Wuwuzeli. To jedna z grup na portalu społecznościowym Facebook. Zapisało się do niej ponad 140 tysięcy osób. Wśród nich są prawdopodobnie muzycy z Filharmonii w Berlinie.
To ekskluzywny koncert w berlińskiej Filharmonii dla tygodnika Die Zeit. Trzech muzyków zagrało na wuwuzelach utwory Brahmsa i Ravela. Słowo wuwuzela oznacza dosłownie robić hałas. Instrument może wydawać dźwięk osiągający natężenie 130 decybeli. To prawie tyle, ile startujący samolot. Prawdziwych melomanów to jednak nie odstrasza.
Dla Szczecina informacja też z wszystkich 200 obwodów, frekwencja 3,26. Dla Warszawy informacja z wszystkich 848 obwodów, frekwencja 2,62. I wreszcie dla Wrocławia też informacja z wszystkich obwodów 2,48%. Też pewna ciekawostka na końcu.
Jakiś metaliczny przydźwięk sprawił, że nie słyszymy do końca tego, co mówi jeden z członków Państwowej Komisji Wyborczej, ale wracamy.
O danych na godzinę 8 z dnia dzisiejszego.
To wielki krok dla ludzkości, tak przynajmniej twierdzą Łotyszki, które wynalazły ekologiczny środek do czyszczenia podłóg. Robi się go z krowiego łajna. Produkcja nie jest zbyt skomplikowana, jednak trzeba się spieszyć. Łajno nie może leżeć w trawie dłużej niż godzinę. Po zebraniu trzeba je suszyć w piecu przez 4 godziny. Po tym zabiegu traci charakterystyczny zapach. Następnie materiał trzeba dokładnie rozdrobnić i to wszystko. Gotowy produkt jest pakowany i sprzedawany. Środek ma podobno właściwości bakteriobójcze. Wystarczy jedna łyżka na wiadro wody i już można sprzątać. To jednak nie jedyna zaleta. Zdaniem producentek krowie łajno uwalnia też dom od negatywnej energii.
No, była zła tabliczka, nie dopuszczą do tej zmiany sędziowie. Oczywiście miał wejście za Bartosza Kurka. To jest źle wykonana zmiana i opóźnienie gry, tak, to jest...
Opóźnianie na razie bez konsekwencji, ale zmiana nie może się dokonać. Będzie musiał Bartman poczekać jeszcze chwilę do następnej akcji.
No, sprytnie obrócił dziewiątkę na szóstkę, ale sędziowie i tak nie dopuścili, tak.
Musiałby rączkę jeszcze. Wykazał się dużą orientacją Zbyszek, ale...
O właśnie, to jest ten moment.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Premierze, pozwól, że pozdrowię Pana w języku arabskim. Salam alejko, Szonek zjen, NTN, sała sała, sama obrona, gul gul, Mister Belka, Jala Gied.
Stracił pan już połowę czasu.
Ale teraz już po polsku pytanie.
Mieszkanka Florydy zarejestrowała na wideo niezwykłe zajście. Aligator zębami wyrwał kawałek nadwozia jej samochodu. Caroline Christian wezwała służby weterynaryjne po tym, jak pod swoim samochodem zauważyła ponad dwumetrowego aligatora. Weterynarze przybyli, ale sprytne zwierzę nie chciało łatwo sprzedać swojej skóry. Podczas wyciągania aligator wyrwał zębami kawałek zderzaka. Na Florydzie spotkania ludzi z aligatorami nie należą do rzadkości. Cywilizacja coraz częściej wkracza na tereny od zawsze zamieszkiwane przez te zwierzęta.
Klasyfikacja punktowa. Alessandro Petacchi jest najlepszy. Już taki znudzony tymi dziewczynami i podium.
Myślisz, że powinny się zmieniać co etap?
No nie, bo on ciągle tutaj wychodzi. No nie wiem, gdybym ja tam stanął, to bym był cały pod wrażeniem. A jak on jest co etap, to już taka rutyna.
No tak. Do wszystkiego można.
Nie jest tak?
Tak, znudzenie. <laughs> Zdecydowanie.
Nie miałeś, nie czułeś się podekscytowany, gdy pierwszy raz w jakimś dużym wyścigu pojawiłeś się na podium?
Bardziej wynikiem jak dziewczynami.
<laughs> Ja nie mówię o dziewczynach, tylko o tym podium. To Ewa to ogląda, pewnie słucha, dostaniesz po uszach w domu.
To ty mnie wypuszczasz.
Ja nie mówiłem o dziewczynach, mówiłem o podium.
To co mnie szturchasz?
Zobacz.
Niecodzienny widok zaskoczył mieszkańców Atlanty w stanie Georgia. O mało nie doszło do tragedii, kiedy samochód zawisł na krawędzi kilkupiętrowego parkingu. Samochód zaparkowano na jednym z pięter budynku. Pracownik parkingu chciał ustawić obok ciężarówkę. Mężczyzna nie zauważył jednak, że uderzył w BMW i niemal całkowicie zepchnął auto z parkingu. Na szczęście samochody sczepiły się zderzakami i dzięki temu BMW nie spadło na idących ulicą przechodniów. Sytuację uratowała straż pożarna, która z powrotem ustawiła samochód na miejsce parkingowe.
Przenieśmy się teraz do Iraku, do bazy Babilon. Wśród polskich żołnierzy jest Maciej Woroch. Witaj, Maćku. Powiedz, czy te święta były w polskiej bazie w Iraku zauważalne?
Dobry wieczór. Oczywiście, że tak, nie mogło tego nie być, skoro dziś obchodzono po raz pierwszy Dzień Polskiego Kontyngentu, jakże ważną okazję dla wszystkich żołnierzy stacjonujących tutaj w Iraku i nie tylko, bo w kilkunastu misjach na całym świecie. Oczywiście były uroczystości bardzo oficjalne w amfiteatrze w Babilonie. Wszystko rozpoczęło się od wciągnięcia na flaszt magii.